Cześć. W związku z prośbą jednej z widzek dzisiaj przygotuję dla Was sosik białkowy, znaczy paprykowo-białkowy. Mam już wszystkie przygotowane składniki, żeby specjalnie nie wydłużać bezsensownie tego filmu. Więc zaczynamy. Mam tu przygotowaną cebulkę razem z czosnkiem. Myślę, że ten wyszło mi całkiem ładnie. Ja dałem tutaj 3 takie duże ząbki czosnku i pół cukrówki, takiej dużej. Myślę, że to jest możliwe, że aż nadto, no ale cebula nie jest taka zła. Nawet powiem Wam, że chyba za 10. razem w moim życiu, no może trochę więcej, wyszła mi bardzo dobra, taka widać ładna, mięciutka i przede wszystkim niespalona. Tutaj pozdrowienia dla tej osoby, która będzie to oglądać i wie, o kogo chodzi, ponieważ wydaje mi się, że wreszcie mi się udało. Wrzucam wszystko tu. O, prawie czosnek mi uciekł. Czosnek bardzo ważny. Świetnie smakuje. Patelnia w sumie nam nie będzie potrzebna. Odkładamy do mycia. A więc tak, kolejnym podstawowym punktem będzie serek wiejski. Kurczę, no jakiś taki dziwny wziąłem, w sumie to najtańszy. No najlepiej wziąć taki wysokobiałkowy, to wtedy będzie więcej białeczka. Otwieramy. Wrzucamy wszystko, cyk, cyk. Mam nadzieję, że wszystko widać. Tak. Ja daję 2, żeby mi starczyło na cały tydzień jedzenia. Wiadomo, można dać różne. No ja bym dał wysokobiałkowy, ale akurat był drogi, więc aż tak mi się nie chciało. No widzimy, że porcja jest duża.
Czyli białkowy z nazwy już jest. Podstawowe przyprawy, których nie można zapominać, czyli sól. Sól nie wiem ile, tak trochę standardowo. 3 moje miarki, bo nie lubię innej liczby. Damy też pieprzu, bo zawsze się daje sól i pieprz. No tak trochę, potem będziemy jeszcze może to poprawiać. No i wjeżdża papryka słodka. Słodka, znaczy no ja tak wolę, słodka jest lepsza niż wędzona, bo wędzona jest strasznie taka, no właśnie wędzona. Mi to tam za bardzo nie podchodzi, więc dajemy sobie dużo tej papryczki. Zobaczymy, czy nam się to w ogóle wymiesza. Muszę przyznać, że wreszcie mam blender i mam nadzieję, że nam się to wymiesza. No i docelowo rozdrobni, no mi to aż tak na tym nie zależy, ale jak się rozdrobni, to będzie git. Muszę pomyśleć, jak to założyć. Chyba jest. No i teraz spróbujemy zrobić z tego sos. Obawiam się jednej rzeczy. Nie ma co się obawiać jednak tej rzeczy. Bałem się, że może ta woda z tego serka trochę nam za bardzo rozwodni, że będzie za bardzo taki lejący, ale jak widać ma taką konsystencję, widzicie, tak się... O. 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 Więc wygląda bardzo ładnie. No nie wszystko się rozdrobniło tak jak podejrzewałem. Wezmę łyżeczkę. I teraz spróbujemy. Nie, no kurczę. Nawet ta cebula, bo tak w sumie mówię, wrzucę do blendera, to się może ten. I wyszło dobrze, chyba że jest na spodzie. Nie, wszystko ładnie się wymieszało. No, czyli trzeba mieć jakiś tam blender. Ten nie jest jakiś może gigantycznie super, ale dostałem go za darmo, jestem wdzięczny. Pozdrawiam siostrę i szwagra. No i spróbujmy, czy ten sosik jest dobry.
No tak powinien smakować. Czuć, że jest paprykowy. Zaryzykuję jeszcze jednej rzeczy. Kurczę, ten blender jest kozacki, serio. Chyba jeszcze mam. Chyba jeszcze mam. Nie mam. No niestety nie mam. A co tam, zawsze sypię oregano, to i teraz też dosypię. No a tak trochę. No brakuje tu trochę mocy, chciałem dodać papryki ostrej. Ale niestety nie mam i nie żałuję. Trzyma się. W sumie nie wiem, czy się obawiałem, bo w sumie tutaj żadnej wody nie dodałem, więc jakby to miało być rozwodnione. Serio. Wyszedł mi nawet lepiej niż za pierwszym razem. Taki idealnie jak powinien być. Bardzo dobre. Ta cebulka też trochę się przebija. Po dłuższej analizie dałbym jeszcze trochę czosnku. Przecież tak czuć. Trochę na języku tam czuć. No. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Sceptycznie do tego podchodziłem, a jednak wyszło. No i co? Mamy sosik gotowy. To jest takie danie, kurczę, że można go szybko zrobić. Bo co? W sumie pokroiłem cebulę i ugotowałem makaron. Za dużo. Ale będzie do pracy. Sosu powinno wystarczyć. Ja osobiście polecam Wam do tego dać na przykład kurczaka. Ja no, nie dałem, bo nie wiem czemu.
No dobrze jest usmażyć sobie do tego kurczaczka, jeszcze dodatkowo do tego się białeczkiem właśnie to dobije z kurczaka i będzie taki, kurczę, wiecie, taki już naprawdę białeczkowy. Kurczę, jakie to piękne wyszło. Kurczaczki. No i z tym kurczakiem to już by było naprawdę takie mega luksusowe danie. Można dołożyć do tego pomidorki koktajlowe. Chociaż ja za pierwszym razem robiłem i te pomidorki nie oddają aż tak, więc ja bym to zostawił jak jest. Dodał tego kurczaka i naprawdę coś wyśmienitego. Przerzucacie sobie potem ten, oczywiście odsadzacie makaron, wrzucacie do makaronu ten sosik. Dobra. Mieszacie to sobie, możecie sobie to w każdym momencie podgrzać, jak chcecie, do pracy. Kurczaczka też z patelni prosto tutaj. Mieszacie, idziecie rano do pracy, bierzecie sobie to, odgrzewacie. No ja nie wiem, no żałuję trochę, że nie mam tego kurczaka, ale no już trudno. Może po wypłacie zrobię sobie taką wersję premium. No naprawdę, no wiecie, no to jest sos taki białkowy ten, no to. No długi ten filmik, więc może wleci dzisiaj, jak zrobię kanał i się zrenderuje, no bo na Messengera na pewno to nie przejdzie. Najpierw wpałaszuję sobie trochę. Będę miał już jedzonko na jutro do biura. No i ogólnie, kurczę, no powiem wam, że dobrze to wygląda. No szkoda tego kurczaczka, serio, polecam wam, dajcie sobie kurczaczka. No. Tak to wygląda. Nie wiem, czy widzicie. O! Naprawdę? Jeszcze spróbujmy z makaronem, tylko to sobie wezmę. O. Widelca. Kurde, nie chcę się nadziubać. Eee! Stres przed kamerą. Spróbujmy, bo musi być test smaku, żeby znowu mi któryś widz nie zarzucił.
Czuć bardzo dobrze tą paprykę. Bardzo dobre. Trzymajcie się mojego przepisu, bo akurat wam powiem, że dobrze wyszło. Nie żałujcie cebulki i czosnku. No i oczywiście papryki. A białeczko zrobi wam z tego niezły sos. No, polecam od razu zrobić taką porcję większą. Elegancko to wygląda. No i co? Dziękuję za uwagę. Wyczekujcie filmu. Może dzisiaj jeszcze wleci. Dzisiaj to jest poniedziałek. No. A jutro będzie film ten. No będzie jutro film pewnie też, bo też jest jeden pomysł zaproponowany. Więc pewnie go zrobię i mi się skończą pomysły. Ale to jeszcze dam, bo kurczę, tu już 13 minut. Nie ma szans, że to wejdzie na Facebooka. No i tym, którzy będą gotować, życzę smacznego. No i ten. Skoro już to pójdzie na YouTube, to nie musicie zostawiać ani suba, ani dzwoneczka, bo i tak pewnie znudzi mi się szybko. No nie ma co przedłużać. Życzę Wam, kurczę, to pewnie wyślę, no już dobrej nocy, no już, znaczy życzę Wam dobrej pory, w której porze to oglądacie. O, dobrze. No, to pa.